Ta też można kupić. Dobra, namówiliście mnie. Namówiliście mnie na to, czekajcie. Już to wszystko wklepuję w system. Witamy 600 osób na live, lecimy po 1000 osób. Spytaj się tego gościa, gdzie złowił. Miałeś mnie dodać do znajomych, mówiłeś w poniedziałek czy tam w niedzielę. No właśnie, a niedziela jest dopiero za 2 dni, a Halo?
Halo, słucham?
Witam.
Dzień dobry wieczór.
Zwalony robak wpłacił 4 złote.
Dzwonię w sprawie lustra. To jest aktualne?
Zara ci psy na hand wskoczą za kota, kup se lepiej proce i śladów nie będzie.
Halo, może pan powtórzyć, bo przerywa.
Halo, jeszcze raz pan powie.
No, nie, niech pan mówi.
Czy te lustro jest aktualne?
Teraz dobrze pana. Tak, jest aktualne.
Aktualne?
Tak. Hmm?
A pan mi powie, bo tam na tym zdjęciu jakiś taki pedałek jest, się odbija. Czy to też jest na sprzedaż ten gościu?
Też.
Czyli ten facet w lustrze też jest na sprzedaż, tak?
Tak.
Bo chciałem kupić te laczki i te skarpetki Kubota, co tam na nogach ma.
Nie ma problemu.
Jaka to by była cena za to z tym lustrem, z laczkami i z skarpetami?
No, złotówkę, ale przyjedź do mnie, to pogadamy, dogadamy się, może zejdę ci do 50 groszy.
50 groszy tylko?
No, nie mam problemu.
Czemu takie niskie ceny pan ma? To jest podejrzane.
A, no, jakie podejrzane.
No takie niskie ceny?
Zapraszam, przyjedź. No, a czemu nie?
A te lustro za ile?
U mnie na Biedronce, tam jest napisana kwota.
180 zł.
No. Jak chcesz, to może dla 108 zł i 50 groszy i bierzesz mnie z lustrem.
Czyli będziesz ty w zestawie i lustro.
No, no i lustro, no.
Za 180,50, tak?
180 zł i 50 groszy.
A to taki tani jesteś?
No oczywiście, a dlaczego nie?
Bo ja jestem gejem.
Ja też.
Też?
Tak.
O, to dobrze, że dodzwoniłem się.
No, super.
Powiedz mi, czy można się umówić na jakieś BDSM za darmo z tobą?
Na co?
Na BDSM.
A co to jest takiego, bo nie wiem, nie wiem.
No, że zwiążesz mnie do łóżka i będziesz mnie bił jakimiś kijami tymi i rżnął mnie.
No oczywiście, że będę ci bił. Czym chcesz? Żelazkiem przypalał.
No dobrze. Jeszcze raz, czym?
Żelazkiem przypalał, co chcesz? Wszystko ci zrobię. Za uszy cię będę ciągnął.
O! Ej! A ty masz jakiegoś tam syna, słyszę.
Nie, to jest, ja lubię dzieci.
O tych chamie jeden ty. On...
Ja lubię dzieci też, wiesz?
O tych Co lubisz?
Dzieci lubię.
I teraz masz w zamknięciu jakieś dzieci tam?
Oczywiście w klatce trzymam.
I co robisz z tymi dziećmi?
Za uszy je ciągnę.
Aha.
No.
Nie, to ja nie wiem, ja się z tobą nie chcę jednak umawiać, na razie.
No, do widzenia, dobra.
Ty, co za typ, a co jak on prawdę mówił?
Dobra, dzwonimy. Zobacz oferty, wysłałem 1000 zł. Człowieku, nie wysłałeś. Ty nic, człowieku, nie potrafisz wysłać. Jesteś zwykłym psychopatą. Halo?
Tak, słucham?
Witam, dzwonię w sprawie patelni, to jest aktualne?
Aktualne.
Pan mi powie, ona jest używana czy nowa, bo tu nie jest napisane.
Nowe, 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 nowe.
Nowe?
Nowe.
I na niej można wszystko usmażyć? To jest do indukcji czy na gaz?
I już wychodzę, bo to mi córa usnęła. Żeby spokojnie porozmawiać. Wie pan, no producent podaje, że indukcja tak samo, nie? Że można na indukcji smażyć, no ja nie miałem okazji, no ale indukcja jest ten. No producent podaje, że indukcja tak samo można, nie?
Aha. Aha. Pan mi powie, bo jak jest ta patelnia, to w tej rączce jest taki otwór chyba, czy nie?
To znaczy powiem panu, teraz nie mam tej patelni przy sobie, żeby spojrzeć, bo to na magazynie tam sobie leży.
Aha. Aha.
Ona jest o tyle, no powiem panu tak, no jak się weźmie w rękę, no to czuć, że to nie jest tam taki jakiś bubel, nie jest taka dość masywna, fajna jest.
Aha.
Ta rączka, ona jest na stałe. Nie jest przykręcona na śrubkę,
Bo ja potrzebuję koniecznie, żeby w tej rączce był taki otwór. Bo będę sobie tam wsadzał, bo będę sobie tam wacka wsadzał, będę się masturbował tą patelnią.
na łyżkę niby.
Dałoby radę, żeby był otwór, bo to jest ważne, bo podczas gotowania jak mi się nudzi, to podejdę, ściągnę skórę z wacka i po prostu tam wsadzam swojego wacka w patelnię. W garki tak samo wsadzam, jak mam garki.
Dobra, na razie.
No ale halo! Halo! Ty, rozłączył się, co za cham. Działa od ponad 10 lat. Dobra, dzwonimy tam.
Dividet, 5 zł.
5 złotych.
Żydzi do Żydzi do gazu, Żydzi do gazu.
Ej! Co ty wysyłasz, człowieku? Ty jesteś jakiś psychiczny. Jak można takie donaty, człowieku, wysyłać youtuberom? Ty jesteś, kurwa, psychopatą. I tyle można powiedzieć o tobie, że jesteś zwykłym psycholem i takich jak ty. Zakład pogrzebowy taką muzyczkę se ustawił.
Kołek, 2 złote. Kame ma małego siuś.
Proszę.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dozwoniłem się na zakład pogrzebowy?
Tak, słucham.
O, cicho panią słychać.
Tak, proszę pana.
O, teraz lepiej słychać. Ja chciałem się doinformować, czy pani firma też takie małe trumienki ma.
Takie
Oj,
mniejsze trumienki, czy pani firma ma?
oj, w tej chwili ja panu nie powiem, bo nie jestem w zakładzie.
Aha, a na zamówienie jakoś by dało radę?
Momencik. Rysiu.
Bo jest po prostu sytuacja taka, że 4 dni temu wleciała mi mucha do mieszkania. Ja ją złapałem w klatkę i jakieś 5 minut temu zmarła.
Ty frajerze!
Halo? Halo, jak pani się odzywa do klienta, tak? <laughs> Ty frajerze! Tam się tak rejczują, że po prostu ja uwielbiam tam dzwonić. Jeszcze raz dzwonię. Ej, zaraz drugiego telefonu zadzwonię. Pff, halo. Halo. Obudziłem się w trumnie. Ale krzyknęła, co aż się przestery załączyły. Aż się przestery załączyły w moich SteelSeries Apex 10. Jeszcze raz. Halo, halo.
No co jeszcze się głupich żartów zachciewa?
Czemu mnie pani nie chce obsłużyć?
Głupich żartów się zachciewa?
Po prostu chciałem kupić trumnę mniejszą, bo mi mucha zmarła. Bo niechcący urwałem jej nogę. Halo. Ty frajerze!